Witam Państwa, nakręciliśmy króciutki filmik pokazujący, jak przyciąć otrzymane od nas sadzonki jabłoni.
Podejść tutaj.
Mniej więcej drzewko, które od nas otrzymujecie, wygląda tak, że jest to pęd główny, kilka bocznych gałązek. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to miarką czy inną rzeczą odmierzyć mniej więcej pięćdziesiąt centymetrów od podstawy nasadzenia i poniżej tej wysokości należałoby usunąć wszystkie rosnące tam gałęzie. Koronka dla naszej wygody dobrze, żeby zaczynała się na wysokości pięćdziesięciu centymetrów. Obcinamy na obrączkę, następnie przycinamy o około trzydzieści, dwadzieścia pięć do trzydziestu procent każdą jedną gałązkę, tak żeby stworzyć sobie pierwszą koronkę. Przycinamy, jak widać na filmie, robię to sekatorem, pod kątem, tak żeby pozostawić dolny pączek wyrastający równolegle do obecnej gałązki. Następnie skracamy też na obrączkę górne gałązki. One w tej chwili nie są nam potrzebne, musimy zachować jakąś równowagę pomiędzy korzeniami a ilością pędów, więc musimy ją nieco ograniczyć. Przewodnik drzewa również pod kątem, jak widać, skracamy jakieś czterdzieści centymetrów ponad ostatnią gałązką. Tak otrzymujemy wstępnie uformowaną koronkę. Usuwamy jeszcze jakieś uszkodzone pędy. Następnie za pomocą spinaczy, takich klamerek, które można u nas kupić za pięć złotych, za bodajże pięćdziesiąt sztuk, odginamy pozostawione gałązki. To powinniśmy zrobić na wszystkich, ja to robię tu obrazowo jedynie na kilku gałązkach. Odginamy gałązki od przewodnika, żeby utworzyć pomiędzy gałęzią a tym przewodnikiem jak najbardziej zbliżony do prostego kąt. Będzie to nam potrzebne przy dalszym formowaniu korony na wrzeciono i zabezpieczy przed wyłamywaniem się gałęzi pod obciążeniem owoców, które w przyszłym lub obecnym roku na nich zapewne urosną.
Jeszcze trochę czekać na muszę zbliżenie zrobię teraz.
Teraz macie Państwo zbliżenie, jak to odginanie wygląda. Bardzo niezbędny zabieg, prosty, tani, a daje e, potem bardzo duże zalety.
Okej, okej.
O, a tu mamy, proszę bardzo, tak zacięty, tak powinna wyglądać zacięta gałązka.
Ale to są